Watch me, just follow every move. Touch me, let me know you want it too. Don't have what you need, but I got what you want, babe. No, we don't have to leave. The night is still young.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Wstawkę, którą widzieliście przed chwilą, nagrywałam w czwartek, dwudziestego czwartego lutego. Dobrze wiemy, co się wtedy wydarzyło. Kładłam się w środę spać, pomyślałam, kurczę, nagram chyba vloga. Dawno vloga nie było. Upiekę cynamonki, będzie tłusty czwartek, będzie super happy i w ogóle. No i dowiedziałam się rano, że Rosja zaatakowała Ukrainę, więc pojawił się strach, pojawiła się gdzieś tam wewnętrzna panika. Wiecie co? Jestem bardzo wdzięczna za to, co mam, ale z drugiej strony, słysząc o tym, co się dzieje, zaczęłam bardzo bać się o to, że to wszystko stracę, że bar- bardzo szybko, ja pierdzielę, miałam nie płakać. W ciąży stres matki to też stres dziecka. Ja tym bardziej jestem osobą na maksa wrażliwą i chłonę wszystko jak gąbka i takie sytuacje mnie bardzo przytłaczają, a chcę wszystkiego, co najlepsze dla mojego dziecka i nie chcę po prostu go stresować, ale naprawdę ciężko jest przestać o tym myśleć i mnie każde takie sytuacje stresujące gdzieś tam wewnętrznie po prostu rozwalają i nie jestem sobie w stanie z tym poradzić. Tym bardziej denerwuje mnie to, kiedy wchodzę na Instagrama, szukam jakichś pozytywnych treści, a u każdego na Instastory widzę w kółko to samo. Zdjęcia, filmy, yy, przeróżne hasztagi, nie hasztagi, udostępnianie informacji od każdego i to po prostu się tak wszystko powiela. A właśnie z tymi informacjami to też jest bardzo duży problem, ponieważ wszędzie trąbi się o tym, żeby patrzeć i na to, patrzeć na to, skąd czerpiecie informacje i co czytacie, bo jest dużo manipulacji właśnie w internecie. Ja Wam polecam te dwa profile. Tutaj mamy korespondenta radia R M F F M, natomiast tutaj jest Łukasz Bok. E, to jest e, chłopak, którego ja już zaczęłam obserwować na Instagramie od czasów kowida. On bardzo dobrze wszystko informował. Fajne to jest, wiecie, bo jednak jak zauważyłam, jak oglądam wiadomości, to bardziej wszystko mnie dotyka, natomiast jak jak tak na spokojnie poczytam właśnie jakieś informacje na Instagramie, to jest, jestem taka jakaś trochę spokojniejsza, mam wrażenie. I też bardzo denerwuję się na mojego męża, który wraca z pracy i pierwsze co robi, to odpala wiadomości. Bardzo łatwo jest się dać zmanipulować i ja dałam się zmanipulować na samym początku, kiedy wybuchła pandemia. Zrozumiałam to dopiero po czasie, ale cały czas oglądałam wiadomości. Tak żyłam tym wszystkim, Że po prostu popadłam w taką paranoję, że kiedy wracałam z zakupów, to zanim rozpakowałam produkty, zanim powkładałam je do szafek, do zamrażarki, do lodówki, to je dezynfekowałam kilkukrotnie i to naprawdę była już jakaś obsesja. To dopiero po czasie to zauważyłam, więc y, uważajcie, skąd czerpiecie informacje. Mój sposób na pozyskiwanie prawdziwych informacji to korzystanie z tych dwóch profili, które Wam poleciłam. Natomiast jak już y, oglądam Instastory kogoś innego, znajomych czy influencerów i są tam informacje o Ukrainie, y, o tym, co się dzieje na świecie, to po prostu klikam dalej, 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 bo to najczęściej są jakieś właśnie informacje powielane, screeny, nie screeny i nie chcę takich rzeczy czytać, bo nie wiem, czy są prawdziwe. A bardzo łatwo jest udostępnić nieprawidłowe informacje, więc uważajcie na to, co czytacie. I też yy, ja w tym vlogu, ja tego vloga publikuję, ponieważ oprócz tego, że bardzo lubię na YouTubie nagrywać, to też chcę przekazywać dobrą energię. I ja tego w internecie osobiście teraz szukam, więc jak te, ja tego szukam, to też chcę taką właśnie pozytywną energię przekazywać, więc proszę tutaj nie krytykować mnie i nie oceniać, że jestem we vlogu pozytywna. Po prostu chcę jakoś tak więcej tego ciepła dać. Tak jak mówię, sama tego potrzebuję, więc chcę to też dać innym. Więc nie krytykujcie tego, bo teraz właśnie w obliczu tego wszystkiego, co się dzieje, to jest mnóstwo, mnóstwo hejtu w internecie. Przykład. To, że ktoś robi ogromne zakupy w hipermarkecie, nie oznacza, że robi zakupy i zapas żywności dla siebie i jest głupi, bo być może na przykład robi te duże zapasy, bo robi je na zbiórkę żywności właśnie dla Ukrainy, więc proszę Was, nie oceniajcie. Jeżeli już oceniacie, oceniajcie sobie w głowie, yy, ale nie szerzcie takiej paniki i takiej, takiego, takiego hejtu i takiej zawiści, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Więc moi drodzy, to tyle. Nie chcę się tutaj zbytnio też rozgadywać i Was zanudzać. Powiedziałam chyba wszystko to, co najważniejsze. Chcę tym vlogiem i filmami właśnie moimi na YouTubie przekazać pozytywną energię, odciągnąć myśli też samej, dla samej siebie. Także zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Kupiliśmy taki otulacz, warkocz do łóżeczka Glorii. I jak widzicie, Maxowi tak się spodobał, <laughs> że ostatnio ucina sobie w nim takie drzemki w ciągu dnia. Ja robię tutaj z tego warkocza takie gniazdo i jak Max jest takim kotem bardzo hmm, wybrednym i jak często się go położy na posłanie, to on po prostu nie idzie spać i zeskakuje z tego, no to tutaj naprawdę mu się spodobało. I stwierdziłam, że jak ja będę mieć taki dar w usypianiu dziecka, jak w usypianiu kota, tego kota, to będzie dobrze. <laughs> Także masakra. No patrzcie na to. Jest mycie, więc ewidentnie jakaś drzemka się szykuje.
Maksiu, tak? No, jest drzemka. Ale powiem Wam jeszcze, że Maksik spędził swoją pierwszą noc tutaj u nas w sypialni. Zawsze śpi z moją mamą na dole. Ale tak mu się spodobał ten warkocz i on ma jakieś takie magiczne działanie uspokajające, że szok. A Maksik to jest taki, może nie powiem wymagający kot, ale kot, który ma swój charakterek. Nie lubi zbytnio się przytulać, jest trochę taki inny, taki, nie wiem, poważniejszy, chodzi swoimi ścieżkami. A tutaj spędził całą noc właśnie z nami, więc jestem naprawdę w totalnym szoku. Jest mój mąż. Przywitaj się ładnie. Jak widzicie, odmieniony. Pojawiły się odrosty. Uważam, że teraz jego włosy wyglądają naprawdę sztos. I mi się teraz z takim piłkarzem kojarzy. W sensie nie z jakimś konkretnym, tylko po prostu taką masz piłkarską fryzurę. E, tak wygląda e, broda. Tutaj proszę bardzo, mamy już ciemny odrost. To jeszcze siwe włoski, ale już jest naprawdę ładnie.
Otwieram.
E, czekaj, chcę powiedzieć jeszcze, co tutaj mamy. E, ostatnio napisała do mnie moja obserwatorka, e, że robi e, takie różne, jak to się nazywa, ręczne robótki, coś takiego. E, I właśnie chcę zrobić niespodziankę e, dla mojej córeczki, także otwieramy. Przywiozła mi to dzisiaj, bardzo dziękujemy. No otwieraj, otwieraj. O, o matko święta. Piękne. Przepiękne. Nie no, super, naprawdę.
To jest na głowę?
Ja właśnie wspominałam, że chcę coś neutralnego. O matko, w tym jestem zakochana.
Ty. Jest małe i większe, patrz. Dla ciebie jest też.
Ja się... Co ty mówisz? Są...
No.
Na... Nie, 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 nie. To są po prostu różne chyba rozmiary.
No co ty?
Serio. Chyba że... Wojtek, weź to proszę cię!
A może.
Jak Rambo wyglądasz. Daj to, rozciągniesz. Ej, chyba faktycznie tak jest.
No.
To... Tak. Tu jest komplet dla mamy i dla córki.
No. No.
Reszta jest dla Glorii, ale są przepiękne, naprawdę. Ja jestem w ogóle zakochana w takim motywie y, róż, kwiatów, także no te dwa to są, to są zdecydowanie fa- faworyci. O Boziu! Śliczne, ale to co to? Do czego to jest?
No.
Na rączkę chyba.
E, no gdzie?
Nie, bo to w sumie taka mocna gumka, nie wiem. Czy na palca? Nie.
E. Nie wiem.
Muszę się dopytać, bo nie wiem.
Fajny. Albo, albo na nogę kota.
Ale piękne. Co?
<laughs> Futrzaka.
Ale są naprawdę śliczne.
To jest fajne.
No mega. Ja mam kilka takich. Yy, wydaje mi się, że Wojtek jakby yy, potraktował to jako taka opaska do yy, codziennej wieczornej pielęgnacji, ale to nie jest to, bo ty masz taką, ty masz taką podobną.
<laughs> Wiem, że nie. Wiem. Wiem.
Nakładasz sobie różne specyfiki na twarz i...
Ale no nie taką.
Ale naprawdę jest, jestem zakochana. Ja mam y, kilka takich rzeczy.
E, nie kupowałam dużo, więc bardzo się cieszę, że, że jesteśmy teraz zaopatrzone. No jestem zakochana. Muszę jeszcze tylko zapytać do... Yy... Jej, Wojtek, to jest przecież gumka do włosów!
Ty, faktycznie.
<laughs> To jest gumka do włosów na sto procent. Cuda, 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 cuda. Na początku tygodnia dotarło do mnie zamówienie, gdzie był między innymi ten kokon. Skąd jest, to dowiecie się w filmie wyprawkowym, także czekajcie. I jak w wyprawce króluje, królują neutralne kolory, jakoś nie ma dużo wzorów, oprócz Disneya oczywiście, to tutaj zakochałam się w tym motywie kwiatowym. Jest on przepiękny, mega uroczy dziewczęcy. I popatrzcie w ogóle, jak tutaj te opaski świetnie pasują. No ta wygląda, jakby była po prostu z kompletu. Tutaj macie nazwę Instagrama Gosi. Bardzo dziękuję, naprawdę są przepiękne te opaski i nie mogę się doczekać, aż założę je Glorii. Będą foty. Córa, szykuj się. <laughs> Także naprawdę opaski są przepiękne. Bardzo, bardzo dziękujemy jeszcze raz.
All we need is now. Don't ever let me go. We got the whole night. Just let me feel you close. Come surround me. Don't ever let me go. Come surround.
Wpadliśmy z Dawidem na Subwaya, żeby spróbować nowego kurczaka teriyaki w wersji wege. Także jesteśmy bardzo ciekawi. A będziemy jeść z takim pięknym widokiem. To są, moi drodzy, wypalone trawy. Nie wiem, jak to jest, że niektórzy ludzie jeszcze myślą, że wypalanie traw, nie wiem, użyźnia glebę, ale to tak nie działa, bo niestety przynosi więcej szkód niż pożytku. Kiedy jeszcze jadłam mięso, to zawsze sobie brałam kanapkę z tym, z tą taką polędwiczką, z takim kurczakiem grillowanym i do tego sos słodka cebulka. I teraz właśnie powróciłam do tego smaku, czyli tym razem właśnie ten wege kurczak teriyaki, który smakuje bardzo dobrze. Jest mega podobny do kurczaka, także fajnie. I właśnie słodka cebulka, także okej, powrót do przeszłości. Mm, ale bardzo mi smakuje, także teraz będzie nowy smak, bo ten kotlet sojowy, to jest kotlet sojowy chyba, nie? Ten, co mają w ofercie.
Co?
Ten kotlet sojowy to jest? Ten drugi? Co mają wege?
Tak.
Ten kotlet sojowy mi się trochę przejadł, także kurde, dobre to, naprawdę, fajne. Pokażę Wam moje sposoby na poprawę humoru, więc y, oczywiście będąc w Subwayu nie mogłam nie skorzystać i wzięłam sobie również moje ulubione ciastka. To są te z białą czekoladą i orzechami makadamia. Uwielbiam je. Także się zaopatrzyłam. I dodatkowo jeszcze yy, odebraliśmy yy, z Dawidem makaroniki. Zamówiłam sobie ostatnio makaroniki yy, od Izy. Macie logo Sweets by Kinka. Już nieraz jak Iza robi jakieś boksy, to korzystam i zamawiam. Także tutaj mam Makaroniki. Pięknie się prezentują, będą na pewno przepyszne. Już nieraz jadłam makaroniki od Izy i są genialne. Także tutaj mamy o smaku orzechowym oraz pomarańcza z czekoladą. Idę poczęstować rodzinkę.
Me. Just let me feel you close, slowly. But don't wait for too long. Just hold me. We're right where we belong. Don't have what you need, but I got what you want, babe. We don't have to leave. The night is
Powróciłam do suplementowania kolagenu. Jeszcze przed ciążą miałam taki epizod z kolagenem i takim w proszku i w tabletkach z Rossmanna. I po tabletkach, to były chyba tabletki Noble Health, z tego co pamiętam, widziałam znaczną poprawę w jakości skóry przede wszystkim. Stwierdziłam, że powrócę do kolagenu nawet nie tyle, że włosy, włosy, skóra, ale stwierdziłam, że skoro kolagen tak dobrze działa na skórę, to może przyczyni się też do, jakby powiedzieć, może łatwiejszego porodu, może zmniejszy ryzyko nacięcia krocza, pęknięcia krocza i w ogóle, że po prostu jakby bardziej uelastyczni skórę, więc stwierdziłam, że nie zaszkodzi. Jest to ten kolagen od yy, Dane. Stwierdziłam, że kupię sobie ten, bo yy, zachęciły mnie opinie co do smaku, że jest faktycznie przyjemny, fajnie się go pije. Yy, to jest kolagen, który jest wzbogacony o witaminę C oraz biotynę. Witamina C również mi nie zaszkodzi. Yy, poza tym w suplementach, które, które mam w ciąży, nie ma witaminy C i biotyny z tego co kojarzę, ale na pewno mi to nie zaszkodzi, więc codziennie sobie robię, rozpuszczam sobie sześć gramów tego kolagenu. Niby mam dawać dwieście mililitrów wody, ale ja daję dwieście pięćdziesiąt, a czasami nawet trzysta, ponieważ ten smak poziomkowo-malinowy chyba jest tak słodki. O masakra. Widziałam po opiniach właśnie, że jest słodki, ale nie sądziłam, że aż tak. Także dodaję sobie więcej wody i powiem Wam, że jest całkiem smacznie, także codziennie sobie taki kolagenik dostarczam. No i zobaczymy, co to będzie. Także zdrówko, moi drodzy. Zdrówko, moi drodzy, i nie wiem, czy to będzie widać. Chlusnęłam sobie na pościel, także zdrówko dla mnie i dla mojej pościeli. Musiałam na chwilę zaświecić światło, żeby Wam to pokazać. Czy Wy to widzicie? Serio, ja przez chwilę miałam myśl, żeby ten warkocz zwrócić. Nawet próbowałam go zwrócić. Okazało się, że nie można, ponieważ jakby ten wymiar jest zrobiony na zamówienie. Ale no po prostu jak patrzę na tego kota, jak on się rozpływa tutaj w tym swoim posłaniu, to nie mogę. Mistrzostwo świata. Wszystko wskazuje na to, że szykuje nam się kolejna noc z kotem. Ciekawe, jak moja mama na to zareaguje, <laughs> ponieważ Maksiu to jest jej oczko w głowie i Maksiu zawsze śpi z nią.
Gorzej jak się przyzwyczai. A tu niedługo będzie dzidzia na świecie i co wtedy? Patrz na mnie. Pokaż na mnie. Słyszycie, jak ona ciapka? <laughs> Ale to jest mega urocze, masz. Cię zwierzyniec po prostu we vlogu. Taki mój mąż skromny, że sama muszę się wypowiedzieć, więc Wojtek zaczął robić... Od kiedy robisz już?
Miesiąc?
Jakiś...
Nie, może nie.
No to niecały...
A może? No.
No dobra, <laughs> około miesiąc. Wojtek robi chleby na zakwasie. Sam, wszystko robi sam. Powiem Ci tak, ja bym tego nie ogarnęła, bo to jest dla mnie zbyt skomplikowane. Bo dokar...
Trzeba się znać na życiu.
Do, ale wiesz co, dokarmianie, odkładanie, tu to, tu to. Daj spokój.
A czasami mi pomagasz.
No tak, czasami Ci pomagam, to prawda? Ale yy, muszę powiedzieć, że te chleby to jest mistrzostwo świata, naprawdę. Są przepyszne i po prostu, no nie do... <laughs> Jestem z Ciebie bardzo dumna, chciałam Ci powiedzieć, naprawdę.
Piona.
Stay in the light. I want you to see it. Just for tonight. I want to believe.